Amen. Czyli namaszczamy olejem. To samo dziewczynki z ojcami, ojcowie dedykowane.
Bardzo pięknie.
A teraz mamy chrzestni zakładają białą szatę. Kochane dzieci, stałyście się nowym stworzeniem i przyoblekliście się w Chrystusa, dlatego otrzymujecie białą szatę. Niech właśnie dziś słowem i przykładem pomagają wam duchownym naśladować godność dzieci Bożych, nieskalaną aż po życie wieczne. Amen. Teraz ojcowie chrzestni zapalają świecę od paschału. Tak patrzymy teraz na chrzestnych, zapalają świecę.
Cześć. Cześć. Halo. Mhm.
Przyjmijcie światło Chrystusa. Podtrzymywanie tego światła powierza się wam, rodzice i chrzestni, aby wasze dzieci oświecone przez Chrystusa postępowały zawsze jak dzieci światłości, a trwając w wierze mogły wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem z wszystkimi świętymi w niebie. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się Chrystusa. Alleluja, alleluja.
Alleluja.
A więc mamy trzy nowe katoliczki w tym kraju. Oklaski, brawo. Gratulacje. Dziewczynki bardzo grzeczne, tylko Antosia się troszkę płacze, ale to nie szkodzi. Dobrze, usiądźcie sobie wszyscy, teraz śpiewamy.